WIRQUIN prezentuje syfon umywalkowy WIRQUIN NEO AIR. Syfon NEO AIR firmy WIRQUIN jest wyposażony w nowoczesny system napowietrzania kanalizacji. Napowietrzanie jest ważne.
Bardzo często zarówno w syfonie umywalki, jak i w łazience mamy problem z nieprzyjemnym zapachem, słabym odprowadzeniem wody do kanalizacji, bulgotaniem w umywalce lub wyssaniem wody z syfonów. Może być to problem nieodpowiedniego napowietrzenia kanalizacji lub syfonów.
Dopływ powietrza jest konieczny, by woda spływała do kanalizacji szybko i bez hałasu. To właśnie zapewnia syfon NEO AIR, który ma własny system napowietrzania. Wentylacja odbywa się przez dodatkowy otwór. Dzięki otwieraniu się membrany przy każdym podciśnieniu nie dochodzi do zakłóceń w odpływie wody. Zobaczcie, jak łatwo montuje się ten syfon.
Montaż syfonu umywalkowego NEO AIR firmy WIRQUIN jest bardzo szybki i łatwy, ze względu na to, że wszystkie uszczelki są zintegrowane wraz z syfonem. 1/4 obrotu daje bardzo szybki montaż rury odpływowej do kanalizacji. Dodatkowym plusem jest korpus wykręcany na 1/4 obrotu, który jest bardzo szczelny.
Szybkie, wygodne, wodoszczelne podłączenie, 1/4 obrotu i gotowe. Zintegrowana, a nie nakładana uszczelka po wykonaniu takiego obrotu daje połączenie trwałe i maksymalnie szczelne. Tę technologię WIRQUIN nazywa Quick-safe. Inne atuty NEO AIR System?
Syfon umywalkowy firmy WIRQUIN NEO AIR ma regulowaną wysokość w zakresie od 145 do 205 mm, co czyni go syfonem uniwersalnym. Dodatkowo firma WIRQUIN daje 5 lat gwarancji na syfon.
Kolor biały z czerwonymi wstawkami. Ten syfon jest po prostu bardzo ładny.
Właściciel łazienki lub instalator ma do wyboru 3 syfony z serii NEO AIR WIRQUIN. Jest to syfon umywalkowy NEO AIR z napowietrzeniem, syfon zlewozmywakowy NEO AIR z napowietrzeniem oraz syfon umywalkowy bez spustu NEO.
Podsumujmy. Syfon z napowietrzaniem, syfon bez napowietrzania. Ten pierwszy ma specjalny otwór napowietrzający instalację. Reaguje na każde podciśnienie, które zakłóca odpływ wody. Każdy inny zwykły syfon, dostępny na rynku, potrzebuje sprawnie działającego napowietrzania pionu kanalizacyjnego.
Warto wybrać syfon umywalkowy NEO AIR z napowietrzeniem firmy WIRQUIN, żeby mieć pewność, że woda z umywalki do kanalizacji będzie odpływała szybko i bezproblemowo.